O, jakiś silny Brazylijczyk, dobra. 2409. Ale nieutytułowany, to ciekawe. Zobaczymy. Caro-Kann. Dobra. Cześć Majtorze. Witam serdecznie. Dawnośmy się nie widzieli. Czy będąc instruktorem szachowym łatwo znaleźć pracę? Myślę, że tak. Ale raczej w dużym mieście. Znaczy zależy, nie? No to zależy, czy masz niszę, czy jest... No i przede wszystkim raczej w szkole, a nie w klubie. To też jest kwestia tego typu. Chociaż w klubie może też. Dobra, może wytłumaczę, czemu zbiłem na H6. To może się wydawać takie nieoczywiste. Ten skoczek jakby stanął na F5 byłby bardzo silną figurą. I z tego, co kojarzę, kiedyś analizowałem ten wariant, to właśnie bicie jest dobre, ale tu czasami też czarne mają taki sprytny plan, żeby zagrać wieżę G6, wieżę G4 i w ogóle atakować te dwa pionki. Nie wiadomo, jak te wieże wyrzucić, ale to chyba nadal jest ok. Teraz pytanie, czy C4, czy skoczek D2, czy skoczek C3. To jest zawsze duży dylemat. C4 może być podejrzane, bo jak zbije, zbije, to pole D5 może być placówką dla hetmana, dla skoczka, dla kilku jakichś tam figur. Skoczek D2 wygląda bezpieczniej. No ale wtedy C5 na przykład. DC. Nie, no może skoczek D2 sobie zagramy. Czasami może jakieś takie ruchy będą przydatne, żeby ta wieża tutaj na G4 nie zagościła na długo. Kolega Chodororo pytał, czy będąc instruktorem łatwo znaleźć pracę. Szachowym instruktorem oczywiście. Postawiłem śmiałą tezę, że raczej tak. Co pijany skoczek na to?
Wydaje mi się, że ta struktura pionkowa, jak zaraz zbije na D5, powinna być dla mnie dobra. Skoczek A6, wow. Tego się nie spodziewałem w sumie. No dobra, ale nadal chyba zbiję na D5 po prostu. Zagram sobie może tak. Ok, czyli przechodzimy do końcówki. Z takim pionkiem teoretycznie powinienem mieć przewagę, znaczy grając przeciwko takiemu pionkowi, ale to nie musi być takie oczywiste wcale, szczególnie, że teraz nieprzyjemny jest skoczek D3. Zagram król E2, to z kolei on tu się może ustawić dość mocno na tego pionka E5. I to też nie będzie przyjemne. Z kolei krótka roszada <clears throat> oddala króla od centrum. Czy krótka jest dla beki? Normalny ruch w sumie. No. Tylko że po krótkiej skoczek D3 też mnie denerwuje tutaj. No. I linia C się komplikuje. Myślę, że skoczek D3 jest bardzo silny teraz. Bo niestety, ale oba te pionki będzie mi atakował. No właśnie.
No w ogóle wieża E, po wieża E6 nie mam jak bronić tego pionka na E5. Niedobrze. Nawet bardzo źle. Zagram wieża B1, on wieża E6. Pionek na E5 pada. Bo trzeba oddać pionka B2 po prostu niestety. Na wieża E6 mieć skoczek D4. No jak skoczek B2, no to no jakąś rekompensatę będziemy szukać tutaj. No ale tę wymianę, te przejście do końcówki źle oceniłem niestety. Wiesz co, no król E2 też było nieprzyjemne, bo wtedy też miał duży nacisk. Nie wiem, czy nie podstawił. A nie, nie podstawił, wieża B6 miał. W ogóle gościu nie spędził więcej niż 10, 11 sekund na ruch. Podejrzane troszeczkę. Ale może nie. No i co tu grać?
No jak chcesz pulchty, to możesz sprawdzić, czy on tutaj jest koszernym zawodnikiem. Ale coś za łatwo mu idzie ze mną. Jeszcze w ogóle jakie dokładne ruchy gra. Goniec C1 na koniec. I idziemy do domu. Skoczek D3 może. Koniec D2, ta. Nie wierzę w to, że to jest za silne ruchy gra mega. Goniec D2, skoczek E5, goniec i wieża C1 na koniec wygrywa. Wieża C2. Okej. I teraz wieża C1. Tak. No dobra, a jaką ma tam... Wiesz, może nie gra w Bulleta i w Blitza, a jaką ma skuteczność, że tak powiem, procentową?
95, 99. To okej. To myślę, że za chwilę tutaj nastąpi zaraportowanie do sprawdzenia co najmniej. Nie no, zostałem ograny po prostu, jakbym grał z jakimś bardzo silnym arcymistrzem. No. Może nim jest, ale jak ma w bulecie i w blicu 1100, no to chyba marne szanse na to. Nie ma to sensu najmniejszego. Ale Golda wykupił, proszę bardzo. Nawet przegrał partię, popatrzcie, z jakimś IM-em 2600 prawie. To mega słabe ruchy robił. Czy to chyba, może ma przewagę. I co, tak podstawił po prostu? Ciekawe. Nie wiem, czasami przegrywa, ale mógł sobie równie dobrze ustawić na średnią 90%. Dobra. Którym się raportuje? Jeszcze zaraz na Discordzie napiszemy. Także tak.